O, cześć. Zanim zacznę właściwy temat, chciałbym Wam przekazać, że w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat zmarła pani Hanna Stadnik, pseudonim Hanka, uczestniczka Powstania Warszawskiego w pułku Baszta, sanitariuszka, bohaterka. A przy tym do ostatnich dni pogodna, energiczna i niezwykle ciepła osoba. Myślę, że będzie, będzie nam pani brakowało, pani Hanno. Składam kondolencje rodzinie i bliskim.
Jestem, proszę Państwa, głęboko przekonany, że przyjdzie taki dzień, kiedy nam się uda, że będziemy mieli w Warszawie Budapeszt.
O, cześć. Dzisiaj może nie z naszego podwórka bezpośrednio, ale myślę, że pośrednio tak. A dokładnie chodzi o pewnego pana europosła z Węgier, który został przyłapany na małym barabara w towarzystwie panów. A pośrednio, bo to jest przyjaciel Orbana, Orban przyjacielem Morawieckiego i Kaczyńskiego. No ale tu po kolei. Zacznijmy może od tego. Ultrakonserwatywny europoseł poseł z Węgier, prominentny polityk Fideszu, którą to partię współzakładał, od lat urzęduje w Brukseli, Józef Szájer, który odpowiadał za nowelizację węgierskiej konstytucji o zakazie małżeństw jednopłciowych, w ostatni piątek został przyłapany na gejowskiej orgii zakrapianej narkotykami. W sumie no, też nielegalna ta imprezka była, ze względu na ograniczenia covidowe i stąd była interwencja policji. A wszystko to za hajs oczywiście z Unii w Brukseli. Wczoraj podobno oddał mandat. Dodajmy jeszcze, że pan jest żonaty od wielu lat. Poznajcie pana Józefa. Pan Józef ma sześćdziesiąt lat. Pan Józef Szajer to, jak mówiłem, węgierski polityk partii Fidesz od Orbana. Zatwardziały ultrakonserwatysta. Ostatnio jego partia chce wprowadzenia do węgierskiej konstytucji zmian, które miałyby zakazywać adopcji dzieci przez pary homoseksualne. Poseł Szajer jest żonaty i ma dziecko. W, przysz- w przyszłości zasłynął jako konstruktor zapisu o ochronie pra- y, przez państwo małżeństwa jako związek kobiety i mężczyzny. No coś to chyba z naszego podwórka bardzo, nie? Przypomina. W ostatni piątek pan europoseł został przyłapany na uczestnictwie w gejowskiej orgii w centrum Brukseli. Tak to jest już w imprezie. Brało, ucze- brało udział około dwudziestu pięciu mężczyzn. Przy europośle partii Viktora Orbana znaleziono narkotyki. Boże, jak ci wszyscy są prawilni, prawda? Przyłapany na gejowskiej orgii w Brukseli Węgier to bliski przyjaciel Orbana, jak wspominałem, ten Józef Szajer. Tutaj na zdjęciu z lewej na foto jego żona. I tutaj taka ciekawostka, jest szefową węgierskiego tryba, Trybunału Konstytucyjnego. <laughs> Józef Szajer, tak wspominałem, jest znany z homofobii i walki z L G B T. Jest też ten autorem wpisu do Konstytucji Węgier zdania o ochronie świętości instytucji małżeństwa jako związku kobiety i mężczyźni. Zdziwieni? Hm. To może eksplorujmy to sobie na nasze podwórko i rozpoczynając od samej góry, od PiS. Nie wiem, na ile tu jest prawdy i czy jest to prawdą, ale publicystka Polityko informuje, że w gejowskiej orgii z narkotykami brał udział nie tylko konserwatywny polityk z węgierskiego Fideszu, ale też polscy dyplomaci. No, jeśli to by była prawda, to by była dosyć taka ciekawostka.
O, myślę, że to jest jedynie kwestia czasu, aż ten anty-L G B T, pro-gay z Węgier puści farbę na temat kolegów Polaków z Parlamentu Europejskiego, którzy zabawiali się razem z nim. Naprawdę to by było coś pięknego. Jak piszą madziarskie i belgijskie media, Szajer po nalocie policji nie uciekał jednak po rynnie, tak było to wcześniej gdzieś mówione, ale <laughs> na golasa chciał wyskoczyć przez okno. Czymś jednak zahaczył o framugę i wpadł z powrotem do środka, gdzie było jeszcze dwudziestu czterech innych nagich mężczyzn. Upadł obok stołu, na którym walały się narkotyki. Prawica, moi drodzy, prawica. Ojej, co się porobiło u tego naszego bratanka? Co w ogóle z tą prawicą jest? Współpracownicy Orbana, tu na zdjęciu od lewej. Gabor Kaleta, były rzecznik M S Z, ambasador w Peru, aresztowany za dystrybucję dziecięcej pornografii. Nasz bohater Józef Szajer, eurodeputowany, jeden z najważniejszych liderów Fidesz, uczestnik gejows-, gejowskiej orgii w Brukseli, nielegalnej z powodu COVID i narkotyków. Podobno próbował uciekać z niej na golasa. Na Węgrzech uchodzi za homofoba. No i Zostal Brokati, burmistrz Győr, nie wiem czy dobrze czytam, złapany w czasie orgii na jachcie z udziałem prostytutek. Jeszcze raz powtórzę, prawica. Jak y, czytałem o tym hmm, gangbalu w Brukseli gejowskim, y, przypomniał mi się taki sketch z Małej Brytanii. Było coś tam, te, było tam coś takiego. Konserwatywny, deputowany z żoną na przyjęciu, wiecie, wianuszek ludzi. Podchodzi kelner, deputowany mówi do kelnera: ja pana skądś znam. Kelner: nie sądzę. Deputowany: no proszę powiedzieć. Kelner: grałem w gejowskim porno. I powiem wam, że tak, Sakiewicz i T V P no oczywiście grzeją temat, że w Brukseli policja zatrzymała uczestników seks party i że jest wśród nich euro, europarlamentarzysta.
I co mnie wcale nie zdziwiło, jakimś dziwnym przypadkiem zgodnie milczą na temat, że ów deputowany jest członkiem Fideszu i kumplem Orbana, a Orban to wiadomo wielki przyjaciel Morawieckiego i Kaczyńskiego. <laughs> A podobno w Brukseli już się śmieją i <laughs> mówią, że Węgier nie był miękiszonem i dał z siebie wszystko. No ale poza tym cały czas myślał o rodzinie. <laughs> A wracając do naszego bohatera, pana Józefa Szajera, jest podane, że złożył swój mandat i zrezygnował, zrezygnował ze swojego mandatu europosła. Tak jak już wspominałem, w, zesz- w noc z piątku na sobotę policjanci w Brukseli weszli do lokalu, w którym odbywała się homoseksualna orgia. Według, według mundurowych było tam aż dwadzieścia pięć osób. Część z uczestników zabawy próbowała umknąć przed konsekwencjami. Wystraszyli się, że policja ich zatrzyma za korzystanie z narkotyków. Pech, pech chciał, że służby rozpoznały w jednym z gości imprezy eurodeputowanego Józefa Szajera. I tu na chwilę przerwę. Zobaczcie, policja tam rozpoznaje eurodeputowanego. Nasza policja nie rozpoznaje naszych polityków. No ale to tak nawiasem mówiąc. I ten pan Józef próbował za wszelką cenę wydostać się z budynku w obawie przed szykanami wewnątrzpartyjnymi. Postanowił wziąć przykład ze współtowarzyszy i rzucił się do ucieczki. Policjantom udało się w końcu złapać uciekiniera i znaleziono przy nim środki psychoaktywne. W zeszłą niedzielę zrezygnował, tak mówiłem, z mandatu europosła i Szajer złożył oświadczenie po zatrzymaniu i powiedział: przykro mi, że naruszyłem przepisy tego kraju. To było z mojej strony nieodpowiedzialne. Nie brałem narkotyków. Zaproponowałem policji wykonanie testu narkotykowego na miejscu, ale tak się nie stało. Policja powiedziała, że znaleziono, znaleziono ekstazę. To nie było moje i nie wiem o narkotykach, jak się tam dostały.
Złożyłem oświadczenie na policji. No i tak podsumowując ten temat, powiem tak. Józef, Józef Szajer jest jednym z założycieli prawicowej partii nacjonalistycznej węgierskiego parlamentu Viktora Orbana, partii Fidesz. To ona znana jest z naruszania praworządności Unii Europejskiej. To właśnie Fidesz usiłuje tłamsić wołanie o prawa osób należących do mniejszości seksualnych. I tak się zastanawiam, czy pan Szajer może sobie spojrzeć bez wyrzutów sumienia teraz w lustro. Myślę, że w naszym, na naszym rodzimym podwórku pewnie też takich panów Józefów by się od groma znalazło, tych, tych prawilnych oczywiście, co teraz tak jadą po tych gejach, lesbijkach, L G B T. Taką, zauważyłem taką zależność. Geje, gnęb, ge, geje gnębią gejów, nie wiem, Żydzi tępią Żydów, a dokładniej mi chodzi tak pan Józef. No jest na, najzwyczajniej w świecie zwykłym gejem, skoro bierze udział w orgiach, nawet, nawet nie, bo niektórzy geje są bardziej porządni od pana Józefa, bo żyje tam powiedzmy sobie w związku z drugim, a nie rżnie się z dwudziestoma innymi gejami na raz. Ale on tępi gejów. Hitler miał jakieś tam korzenie żydowskie, tępił Żydów. E, tak się zastanawiam nad Karakanem Kaczyńskim. On też podobno strasznie gejów nie lubi. A bardzo lubi Viktora Orbana. I pewnie pana Józefa też. Ciekawe. No, ale mam nadzieję, że kiedyś to wyjdzie na światło dzienne i u nas. To na tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.